Witam w tym filmie, dobry wieczór. To będzie kamień z cegłą. Tutaj jest piecyki. Tu są drzwi od przodu, tam są tyłu. A tu są skrzynki na magazyn w tym domie. Cicho ty zombiaku! Nie strzelać mi tam. W pierwszym rzędzie podać bliżej, bo jest za daleko. Tu jest marchewka, tu jest węgiel, tu są ziemniaki, tu jest drewno, tu są liście, tu są nożyce. Idziemy dalej. Czekaj, jak... To jest kaktus, to jest kamień, to są szyby. Nowobliki, kamień, gravel. Nie gravel, tylko to jest grawit. Tak, grawit. Pozdrawiam Monikę Tokarską, też śliczną moją narzeczoną. Tylko tyle, co mogę o niej powiedzieć, że jest z niej ładna kobieta, taka przystojna. Mogę powiedzieć więcej o niej, że jest ładną dziewczyną. O jej ciele zapowiem dopiero w kolejnym filmie jutro. Dzisiaj już nie będę mówił, że jest ciężką kobietą. Brzuszek ma taki ładny, zgrabniutki, a jak chcę ją otrzymać, to już tego nie będę mówił. Pozdrawiam serdecznie ją. Nie przejmuj się tym, co nie one ci robią. Pozdrawiam mnie też i ciebie, Monika Tokarska. Dziękuję serdecznie na tym filmie.